Chciałbym wam przedstawić 5 prezentów idealnych na Mikołajki. Czekolada. Łatwy i tani prezent, który można dostać w każdym sklepie. Nie istnieje chyba osoba, która nie przepadałaby za czekoladą. Skarpetki. Jeśli szukacie niebanalnej propozycji mikołajkowej, polecam skarpetki. Masa wzorów i rodzajów, a każdy na bank wywoła uśmiech na twarzy naszych najbliższych. Dezodorant. Przy tym prezencie czasy podstawówki same przychodzą na myśl. Jeśli jesteście zupełnie spłukani i pozbawieni resztek kreatywności, zgarnijcie jakiś z najbliższego sklepu. Czasem potrafi to uratować życie. Bielizna. Jeśli mowa o prezencie dla nieco bliższej osoby, dobrym pomysłem jest rozejrzenie się za jakąś seksowną bielizną. Zawsze może okazać się to korzystne nie tylko dla osób obdarowanej, ale też dla was, jeśli wiecie, co mam na myśli. Buziak. Ostateczną ostatecznością w kwestii spóźnionych prezentów jest zwykły buziak. Policzek, usta, ewentualnie inne miejsce. Zależnie od osoby, uśmiech gwarantowany, a i satysfakcja niemała. To by było na tyle, dzięki i miłego dnia.